W Brzuchowicach koło Lwowa po raz szósty odbyło się Forum Młodych Polaków na Ukrainie. W wydarzeniu uczestniczyli młodzi działacze i liderzy środowiska polskiego z wielu miast Ukrainy, od Charkowa po Iwano-Frankiwsk. Przez 5 dni młodzież debatowała o przyszłości Polaków na Ukrainie i o znaczeniu historii w kształtowaniu się tożsamości. W dyskusjach wzięli udział Eliza Dzwonkiewicz, konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie i konsul Rafał Kocot.
Przodkowie ukrywali swoje pochodzenie, bo były takie trudne czasy polityczne, a teraz to jakby wychodzi na jaw, teraz jest wolność, teraz można po prostu otwarcie o tym mówić i świadomość się zmienia i teraz ci młodzi ludzie zaczynają decydować też, kim oni są. Czy są Polakami, czy są Ukraińcami i to jest tak, że trudno zdecydować i to jest faktycznie, że dwie ojczyzny, jedno serce.
Motto tegorocznego forum to pamięć, tożsamość, przyszłość i my.
Po prostu musimy wiedzieć, kim jesteśmy, tak? Nie musimy zapominać o naszej przeszłości i musimy mieć wiarę w naszą przyszłość.
Szczególne znaczenie w tych trudnych czasach kwarantanny miały zajęcia integracyjne. Młodzież pod opieką trenerów rozwijała cechy liderskie, uczyła się skutecznej komunikacji oraz słuchania siebie nawzajem.
Dla mnie to jest ważne odczuwać, że ja nie jestem sama, że mam jakieś wsparcie, że mam inspirację, że mam ludzi, z którymi mogę porozmawiać, podzielić się tym, co jest dla mnie ważne i oni mnie zrozumieją, że nie będę obca.
Ciągle szukam inspiracji, żeby dalej pracować, żeby rozwijać się, żeby robić coś nowe i właśnie na tym forum ja to otrzymuję.
Dorocznym efektem Forum Młodych Polaków są kreowane przez uczestników mini-projekty, które w przyszłości młodzież zrealizuje w swoich miejscowościach. Do tej pory we wszystkich edycjach powstało 47 takich projektów.
To my będziemy kreować, jaka będzie przyszłość tych Polaków, tej powiedzmy tak mniejszości narodowej tu na Ukrainie. Dlatego przyjeżdżamy na forum, aby się szkolić, aby się uczyć, jak być dobrymi liderami, jak dobrze się komunikować ze sobą, jak uczyć się współpracy, jak umieć słuchać i słyszeć siebie nawzajem.
Kilku uczestników z poprzednich for w tym roku brało udział w wyborach samorządowych. To pokazuje, że ta formuła takiego działania, takiego kształcenia, takiego aktywizowania przynosi konkretne efekty.
W ostatnim dniu forum młodzi liderzy dołączyli do akcji Światełko Pamięci dla Cmentarza Łyczakowskiego we Lwowie. Wspólnie z wolontariuszami, harcerzami i przedstawicielami lokalnych polskich organizacji zapalili ponad 20 tysięcy zniczy na grobach lwowskiej nekropolii. Forum Młodych Polaków to inicjatywa, która już od 2015 roku łączy młodzież polskiego pochodzenia z całej Ukrainy. Jej głównym celem jest stworzenie wspólnoty ludzi, którzy będą krzewić kulturę polską, tradycje i język, a także aktywnie działać na rzecz polskości w swoich środowiskach. Organizatorem Forum Młodych Polaków na Ukrainie jest Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego przy wsparciu Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie.